Dzisiaj będziemy wymieniać klocki do Opla Vectry 1.8, 2000 rok produkcji. 1.8 albo 1.6. Zaraz sprawdzę i wam powiem. No jednak 1.6 silnik. Żeby wymienić klocki, przydadzą nam się klucz Gedorka do imbusa siódemki. Łatwiej mi się w ten sposób odkręca, ale żeby klucza nie zniszczyć, to przedłużkę na dźwigni, żeby grzechotka nie uszkodziła się. Teoretycznie mam ją już 3 lata, jestem zadowolony z tych narzędzi. Śrubokręt nam się przyda, żeby ściągnąć sprężynę. I taki stary klucz do demontażu rur odkręcania, żeby ścisnąć tłoczek. Żeby zacząć ściągać. Przyznam wam się szczerze, że wcześniej robiłem z tamtej strony, nie było. Z drugiej strony robiłem, nie wiem czy mówiłem, czy nie, ale z drugiej strony robiłem, nie miałem większego problemu. A pora na drugą stronę i stwierdziłem, że nagram, żeby ktoś taki jak ja, zwykły człowiek, mógł też sobie wymienić. Na początku myślałem, że to jest trudne, że sobie nie poradzę sobie, ale dałem radę. Tu są te klucze imbusy siódemki. Trzeba założyć i odkręcić. To trochę siły potrzeba. Zawsze troszkę przykręcam i odkręcam. W tym momencie już puściły.
A jak nie, to młotkiem.
A czasami trzeba pierdyknąć młotkiem. To z tego też kapselek ściągnąć. Jak już mi popuszcza, to więcej się nie męczę, tylko przekładam na grzechotkę i grzechotką jadę. To już puściło albo wyskoczyło. Tak puściło. Zmieniamy na grzechotkę. Staram się cały proces nagrać za jednym kopytem, żebyście widzieli, ile trwa wymiana.
Klucz dynamometryczny stosujesz?
To nie jest klucz dynamometryczny, tam z tyłu mi ktoś podpowiada. To jest zwykła grzechotka. Ktoś się pewno tam odezwie, że gdzieś jakieś błędy robię w nazewnictwie czy czegoś. Nie do końca nazwę, czy zrobię może poprawnie, ale efekt będzie tak, jakbym był u mechanika. Mam nowe klocki, stare zużyte.
Bo już mechanika za plecami.
Nowe założę. Nowe założę i będę miał sprawne.
Teraz łatwiej będzie ręką odkręcać.
W końcu to jest praca w polowych warunkach, a nie warsztatowych.
O, jedna się wykręciła. O. Druga też popuszczona. Trzeba tą sprężynę ściągnąć. Do łatwych to nie należy, ale schodzi, nie stawia większych problemów.
Nie patrz jak kurde, wiecie.
No, nie poddaje się, walczy.
Widocznie była młotkiem wpizgana.
O, sprężyna zeszła. Już z jednej strony zejdzie, to druga strona idzie łatwiej. Z drugiej strony, przy tamtym poprzednim kole też miałem problem z tą sprężyną, nie chciała zejść. Ale negocjator potrafi przekonać, że ma zejść. Negocjator. Nie za duży, nie za mały. 800 gram, ale swoje potrafi. Śrubki odkręciłem, zacisk jest luźny. Teraz należy się pomęczyć i ściągnąć go. Czasami używamy jakiejś dźwigni czy coś, kombinujemy. Tu nie ma się co zepsuć i lepiej, żeby się to teraz zepsuło, jeśli już się może coś zepsuć, a może się zepsuć ten wężyk ciśnieniowy od hamulcy i lepiej, żeby on teraz pękł, niż w trakcie jazdy. To nam powie, że trzeba wymienić wężyk. Więc nie ma co się bać, że coś się zepsuje, tylko próbować. Mówią, że jak się próbuje, to się ma. A jak się ma, to trzeba robić albo płacić. Jak się udaje, to wolę zrobić samemu i mieć satysfakcję, a przy okazji pokazać, że idzie zrobić. Zobaczcie, właśnie mi zeszedł. To jest stary klocek, dlatego go wymieniam. To jest nowy klocek. Najwyższa pora do wymiany. Ściągamy. I teraz będę wciskał ten tłoczek do środka. Żeby łatwiej się go wciskało, najlepiej jest tam przy zbiorniczku odkręcić korek w lewo. Pokaż tam u góry, czy proszę. Rudy odkręca.
Ludzie. Tu jestem.
Tutaj potrzeba trochę siły, ale jak widać cofa się pomalutku.
Rudy, przy czym mi tak trzymaj, dobra? Nie, musisz tak trzymać. Potrzeba siły przy tym. I najlepszy jest taki klucz, no w końcu puści i cofnij. A, chyba idzie. Cofa. Widzicie? Tutaj najlepiej na tą gumę patrzeć. Ona się składa. Mi dobra wróżka podpowiada, widać. Trochę siły potrzeba. Ktoś jak ma mało siły, to się wymyśli sobie jakiś inny sposób zaciskania. Są specjalne zaciski do tłoczków, ale jak ktoś wymienia raz na 2 lata, to nie będzie kupował specjalnie sobie tego klucza specjalnego do wciskania tłoczków. Jak w tym modelu da radę w ten sposób zrobić. Jak widać, tłoczek cały się cofnął. Trochę płynu cofnęło się do zbiorniczka. Jak jest za dużo, to wykapie, nic się złego nie stanie. Ewentualnie można podłożyć miskę, żeby nie zatruwać środowiska. Ten klucz już nam będzie niepotrzebny. Wkładamy nowe klocki. Rudy tutaj. Z jednej strony są blaszki, z drugiej strony na klocek.
Z tej czy z tej?
Tak jak wkładałeś, jest dobrze. Z drugiej strony nie ma blaszek, to one idą od zewnątrz. Dobrze wkładasz. I teraz wcisnąć to mocno. Super. Drugi klocek rudy. Odwrotnie. Odwrotnie. Ten węgiel, bo aż dobrze, że rudy to wkłada. Węgiel musi iść do tarczy, a metal jest bardzo mocny, więc na zewnętrzną stronę. Wymienione klocki są. Można włożyć z powrotem na tarczę. Ważne byłoby, żeby nie dotykać, jak już się zdarzy, nie dotykać klocków albo tarczy. Jak się dotknie, teoretycznie nie powinno nic się stać, ale dobrze byłoby jakimś preparatem odtłuszczającym przeczyścić te tarcze. O, tutaj jest brudne. Widzę. Staram się dotykać czystą stroną rękawiczki, co znaczy nie są one apteczne. Tam widać, rudy już załapuje siódemką, śrubę całe strzemiączko. I w sumie za chwilę będzie wymienione. Czy tu widać gdzieś, ile nagrywamy? Nie wiem. Tak. Na razie wymieniamy 8 minut. Musiałem zerknąć na kamerkę.
Myślę, że w 15 minut naprawdę się zdążymy wymienić. Gdzie wcześniej nie odkręcałem, nie puszczałem żadnych śrub, ani nie tego. Nie męczyłem się, nie stosowałem żadnych budeków. Nie używajcie budeków, bo budek jest tłusty i jak wam skapnie na tarczę, może spowodować to, że nie będzie miał siły zacisnąć tłoczek. Zacisnąć siłę będzie miał, ale że klocki będą bardziej się ślizgać po tarczy, nawet jak będą zaciśnięte. Najlepiej oczyścić tarczę z jednej strony, z drugiej strony i wtedy jechać. Albo tak jak ja, staram się nie dotykać tarczy ani klocków od środka. Myślę, że jak na laika to taka wymiana będzie ok i że większość z takich zwykłych Polaczków jak ja da radę sobie to wymienić. Jak widać, nie potrzeba kanału. Robię to na parkingu między samochodami. Czasami słychać niepowołane osoby. No i co? 10 minut dobrej chęci. Tam do góry poprosić, żeby nie lali z konewki. Tu już pozwól, że sprawdzę, czy jest dokręcone. O, tu dół jest dokręcony, góra nie. Zaraz sprawdzę, czy jest mocno dociągnięte, bo staram się pilnować tego. Ok, tu jest ładnie dociągnięte. Tu też. No jest. Jeszcze trochę poszło. Dobra, jest dobrze. Użyć takiego klucza. Nałożyć, tylko wtedy uważajcie, bo można przekręcić. Nałożyć tutaj i na to na przykład jakąkolwiek rurkę, przedłużkę czy cośkolwiek i wtedy macie 2-3 razy więcej siły, dokręcacie. Za mocno też nie ma sensu dokręcać. Kapselki zamykamy, żeby nam piasek nie wleciał w imbusa, żeby nie było problemu przy następnym razie. Należy teraz zakręcić zbiorniczek. Koło zakładam.
Mimo że trochę uciekło.
Jeszcze koła nie mogę założyć, bo zauważyłem, jak odkładałem klocki, że nam sprężynka została. Niestety znowu będę się męczył, żeby ją założyć. Ostatnio się też męczyłem. A ona swoje kaprysy ma. Nie chce wejść. I prawdopodobnie będzie trzeba użyć do tego albo negocjatora, albo klucza. No jakieś kombinerki, żabki. O, ta ładnie wyszła. Z drugiej strony mi dość mocny opór stawiała.
Upewnię się, że siedzi, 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 siedzi. Według mnie jest dobrze. Wystarczy samochód podnieść do góry, wyciągnąć koło. Jak wymieniacie klocki, słuchajcie, czy coś przy samochodzie robicie, nie zostawiajcie go na lewarku, podłóżcie sobie koło. Spadnie z lewarka, najwyżej koło uszkodzi, a lepiej, żeby uszkodziło koło niż nogę. Rzadko kiedy po takim manewrze podłożenia klocka, koła pod samochód, rzadko kiedy mi się opona niszczyła czy coś. Ważne jest od dołu, tak zerkniemy, żeby nie podłożyć, tu będzie śruba, żeby tą śrubą nie włożyć na oponę, no bo taka śruba myślę, że bez problemu przebije tą oponę, więc tak jak podkładamy, patrzymy, żeby była gładka powierzchnia. Przy okazji nakręcę dla młodszych, może kobiet, może mężczyzn, jak się zmienia koło. Nie jest to trudne, klucza należy się nie bać, on wiele potrafi znieść, można się znęcać. Zakładamy koło. Koło założyłem, dokręciłem ręcznie, z lewarka spuszczamy i za chwilkę będę nogą dokręcał, żeby koło się trzymało stabilnie. O, zaraz lewarek będzie wyciągnięty. O, tak, tak hałasuje śruba. To nogą wiem, że jest dokręcone. Warto za jakiś czas sprawdzić, czy się śruby nie poluzowały. I się przejechać na przejażdżkę. Jeszcze raz dokręcimy. Przejedziemy się kawałek. Zobaczymy, czy działa, czy nie. Jak nie będzie działać, to wrzucę jakiś filmik kolejny, co zrobiłem nie tak. Albo przyznam się, że nie podołałem i pojechałem do mechanika. Aczkolwiek nie mam takiego zamiaru, bo wydaje mi się, że to, co zrobiłem, jest na tyle wystarczające, co by mechanik zrobił. Tutaj pokażę Wam troszeczkę, jak ludzie dbają o środowisko. Papierki, śmieci pozostawiane. Przyjadą na chwilę na parking, chipsy, słodkie picie jakieś wypiją i zostawią tak, jak jest. My sprzątamy miejsce, żeby był porządek. I widzimy się przy okazji, jak będę jeszcze coś robił przy jakimś samochodzie albo coś na działce, bo też coś mam do zrobienia na działce i myślę, że Wam wrzucę. Na razie trzymajcie się, pozdrawiam.